Witam serdecznie, kanał Remontuj z Adamem. Taka łazieneczka, w sumie z niej to kiedyś wrzuciłem mm, temat wylewki samopoziomującej. Później nic nie nagrywałem, bo brak czasu. Tutaj jest efekt końcowy tej łazienki. No nie do końca końcowy, bo brakuje parę rzeczy, ale jest pomontowane to, co mogłem pomontować. Łazieneczka, płytki widać sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, taki pas. Pozostałe płytki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Grzejniczek, armatura jest w kolorach czarnych. Półeczki, zabudowa geberitu, dodatkowe półki, przycisk w kolorze, przycisk inwestorzy sobie dali do malowania, także fajnie jest pomalowany. No i kabina prysznicowa, odpływ liniowy. Tutaj brakuje jeszcze profila takiego poszerzającego do kabiny. Dojeżdża. No paru rzeczy jeszcze brakuje, które po prostu trzeba poczekać. Tradycyjna koperta, deszczownica. Tutaj przy kabinie też jest taki sam pas płytek ciemnych. Po bokach oczywiście, sorry za palca, <laughs> po bokach zostawione miejsce na taśmy LEDowe. Z jednej i z drugiej strony mamy takie płytki. No taśma LEDowa, takie po prostu są gotowe, jak to nazwać, gotowe profile, gdzie tam się wrzuca taśmę. To, co jest teraz na topie. Bardzo ładna jest ta czarna płytka, prawda? Nie została tutaj jeszcze zafugowana, bo nie wiadomo <laughs> jaką to fugą zrobić. Muszą się inwestorzy zdecydować. Także drzwi, montaż po stronie inwestorów, malowanie sufitu i montaż oświetlenia też. Ja na ten moment mam po prostu skończone. Wrócę tutaj, jak dojadą takie rzeczy jak kliklak do baterii, lustro, kliklak do umywalki. Taka szafeczka podwieszona. A i nogi do szafki jeszcze brakuje tych nóg. Na razie jest położone, przymontowane do ściany, podwieszone, ale stoją sobie na płytkach.
Rzut stąd. Łazienka dosyć spora. Oświetlenie mam w tym momencie wyłączone, no bo mruga bardzo, jak jest zapalone. No cóż, taka łazieneczka. Tak to wszystko wygląda. Dajcie łapkę, jak się podoba. Dzięki. Pozdrawiam. Cześć, cześć.